Starych Jabłonkach.
Bardzo fajne, jak zawsze.
No właśnie, Michał Ruciak nie po raz pierwszy tutaj, razem z nami. On właśnie teraz na zagrywce. Michał! Raz! Bardzo długa wymiana, drodzy Państwo. No i znów skończyło się na taśmie. Zobaczcie, co wyczyniają sędziowie liniowi. Jak się pracuje na linii dzisiaj?
Bardzo fajnie.
Który zawodnik jest najlepszy?
Numer 2.
Aha, no tak. Już wiem, o kim mowa. Uwaga, Przemek Saleta! To właśnie o nim była mowa, prawda? Najlepszy zawodnik meczu jak na razie, Przemysław Saleta! Jak na razie oczywiście. Odliczamy, drodzy Państwo. Panie starosto, bo będzie żółta kartka. Ostrzeżenie już teraz. No, Ucio, pokaż, co potrafisz. Nieźle! Proszę, proszę, my block! Aż starosta przyszedł mu pogratulować. No, popatrzmy raz jeszcze. Chcemy powtórki. Chcemy asa! Chcemy asa! Drodzy Państwo, jak na razie widzę, wynik oscyluje wokół remisu. No, doszły mnie tutaj słuchy, że kolejni już czekają, a więc przed nami jeszcze tylko trzy akcje. Bardzo proszę drugą piłkę, bardzo proszę drugą piłkę. Tutaj, do pana Karola. Do pana Karola. Będą dwie jednocześnie zagrywki. I dwie piłki idą w ruch. Raz i dwa od razu. Jedziecie! Ależ oni sobie radzą. Panie Jacku. Super, podnosimy drugą. A my oczywiście rączki do góry i przed siebie. Wiewiór, chodź tu do nas, szybciutko. Rewelacja. I na boisko. Do białych, bo przegrywają. Uwaga, wiewiór na zagrywce, wiewiór na zagrywce. A my przejmujemy bardzo głośno. To już dwie ostatnie akcje, dwie ostatnie piłki. Było blisko. Uwaga!
Przyjmujemy, ostatnia akcja. Raz, dwa i cały stadion. Trzy. Raz, dwa, trzy. Kto zwycięży? Zobaczcie. Oni chcą grać do końca świata, a nawet dłużej. Pięknie teraz walka na siatce. Sędzia pokazuje, gramy dalej. No panie Ewo, pora kończyć. No, kto zwycięży? Włodek. Michał. Ależ oni grają, zobaczcie. Teraz już nie ma zalety lądowej. Punkt dla białych, koniec meczu. Panie sędzio, fair play. Kto zwyciężył? Wygrali, jak zwykle, zawodnicy w białych koszulkach, a więc gwiazdy. Darku?
Wszyscy wstają! Wszyscy wstają! Teraz nasze gwiazdy razem z nami, Ciapala Galeina. Proszę bardzo. Jeszcze wspólne zdjęcie. Dobra, dziękuję bardzo. Panowie, dzięki, dzięki.